Hello, everybody.
Witam wszystkich.
This is William Amzallag, and I want to welcome you in our seventh episode of Jeunesse Longevity T V.
Nazywam się William Amzallag i pragnę powitać wszystkich w naszym siódmym odcinku Jeunesse Longevity T V.
Jeunesse. We are redefining youth.
Have you heard about stem cells?
Czy słyszałeś o komórkach macierzystych?
I'm sure. Meanwhile, I wish to share with you my knowledge about stem cells, how magic they are, and how they are changing the medical world.
Jestem pewny, że tak. Jednakże chciałbym podzielić się z tobą swoją wiedzą na temat komórek macierzystych, jak są one magiczne, jak zmieniają świat medyczny.
To understand what are stem cells, let's go back.
Żeby zrozumieć, czym są komórki macierzyste, cofnijmy się do początku życia.
How life is starting.
Jak życie się zaczyna?
Life between humans is starting by the fusion between the female ovule and the male spermatozoid.
Życie u ludzi zaczyna się od fuzji kobiecego zalążka i męskiego spermatozoidu. Zawiera on miliony spermatozoidów, wyselekcjonowanych szczęściarzy walczących o prawo połączenia się z kobiecym zalążkiem.
It takes <laughs> millions of spermatozoids to select the lucky one to win the right of joining the female ovule. And guess what?
Zgadnij, co dalej.
When they join, they form the first embryonic stem cell.
Kiedy się połączą, formują pierwszą embrionalną komórkę macierzystą.
With this cell, life started.
Od tej komórki zaczyna się życie.
This cell has a tremendous power.
Ta komórka ma niesamowitą moc.
It will duplicate in two cells, one identical to the original, and one going to form the first embryonic tissue.
Zduplikuje się w dwie komórki. Jedna będzie identyczna jak oryginał, a druga uformuje pierwszą embrionalną tkankę, grupę identycznych komórek.
A tissue is a group of identical cells. After several days and several cells division, the three major embryonic tissue are ready to work.
Po siedmiu dniach, po masowych podziałach komórek, trzy podstawowe komórki embrionalne gotowe są do działania.
Each one is responsible for creating family of adult stem cells, which are going to form specialized cells as brain cells, cardiac cells, or muscle cells.
Każda z nich odpowiedzialna jest za kreowanie rodzin dorosłych komórek macierzystych, które będą formować wyspecjalizowane komórki, takie jak mózgowe, krążeniowe czy komórki mięśniowe.
The big difference between embryonic and adult stem cells is that the embryonic has unlimited power of giving birth to any specialized cells, while the adult ones can induce only the ones which are part of the tissue where they originated from.
Olbrzymią różnicą pomiędzy komórkami embrionalnymi a dorosłymi komórkami macierzystymi jest to, że embrionalne mają nielimitowaną moc do tworzenia każdej wyspecjalizowanej komórki, podczas gdy dorosłe komórki macierzyste mogą stworzyć tylko te, z których mają pochodzenie, będąc częścią powtarzania się tej samej tkanki.
The use of embryonic stem cells is regulated by health authority for two reasons.
Użytek z komórek embrionalnych jest egzekwowany i regulowany przez rządy z dwóch powodów.
The first one is that in order to get embryonic stem cells, we have to use embryos.
Pierwszym jest to, że żeby uzyskać embrionalne komórki, musimy użyć embrionalne komórki macierzyste, co było powodem dyskusji i krytycyzmu.
And this is creating a debate and criticism.
This reason, by the way, is not longer accurate because Japanese scientists find a way to generate embryonic stem cells from adult skin cells, resolving the ethical debate.
Obecnie już nie jest to tak kontrowersyjne, ponieważ japońscy inżynierowie znaleźli sposób na kreowanie embrionalnych komórek macierzystych z dorosłych komórek skóry, rozwiązując tym dyskusję na temat etyki.
The second reason is that embryonic stem cells are so powerful that it may be possible with them to clone human cells, and that's <laughs> create a huge debate.
Kolejnym powodem jest to, że embrionalne komórki macierzyste są tak niesamowicie potężne, że mogłoby być nawet możliwe klonowanie ludzkich komórek. I to jest kolejny temat do debat.
But let's come back to life.
Ale wróćmy do życia.
After nine months, the baby born, with more than two hundred different specialized cells family produced by stem cells.
Po dziewięciu miesiącach dziecko rodzi się z ponad dwustoma różnymi wyspecjalizowanymi rodzinami komórek wyprodukowanymi przez komórki macierzyste.
It is not finished, because nature is always anticipating.
To jeszcze nie koniec. Ponieważ natura jest przewidywalna. Przewidywalna w czym? W krótkim wieku komórek.
Anticipating what? Shortage. During life, shortage of specialized cells which die or do not replicate.
Podczas życia komórki umierają albo nie replikują się. Potrzebujemy rozwiązania.
We need a solution, and stem cells are the solution.
A komórki macierzyste są tym rozwiązaniem.
Nature has provided storage in all parts of our body to store stem cells, especially in the bone marrow, in the skin, and guess what?
Natura stworzyła przechowalnię w każdej części naszego ciała do przechowywania komórek macierzystych, głównie w szpiku kostnym, w skórze i zgadnij gdzie? W tłuszczowej tkance brzucha.
In the abdominal fat. This is now that the story become really exciting.
I teraz właśnie to staje się bardzo ekscytujące.
How or what if we can extract those stem cells and use them for treating diseases?
Co jeśli moglibyśmy wyodrębnić te komórki macierzyste do leczenia chorób?
Do you know that has been done many, many deca- decades ago?
Czy wiesz, że było to dokonane już wiele lat temu?
It's called bone marrow transplant, which is in fact a stem cells transplant.
Jest to nazywane transplantacją szpiku kostnego, który faktycznie jest transplantacją komórek macierzystych.
This protocol is used for patients with severe leukemia, in which we start by eradicating cells from the bone marrow, leaving the patient with no defense, no immune cells, and this is why he is confined in a sterile environment.
To jest protokół użyty dla pacjentów z ostrymi objawami białaczki, u których zaczynamy od wyeliminowania komórek ze szpiku kostnego, pozostawiając pacjenta bez obrony odporności komórek.
Once done, we are looking for the proper donor which has similar genes in order to avoid transplant rejection.
To jest powód, dlaczego jest on odizolowany i przebywa w sterylnym środowisku. W momencie, kiedy jest to dokonane, szukamy odpowiedniego dawcy, który ma podobne geny w celu uniknięcia odrzutu.
And the donor stem cells are injected to replace the cancerous one. This protocol has two major issues.
Wtedy komórki dawcy są wstrzyknięte w celu wymiany tych rakowych.
One is to find the proper donor, and the second one is to avoid tissue rejection using aggressive immunosuppressing agents.
Ten protokół ma dwa podstawowe problemy. Pierwszy to znalezienie odpowiedniego dawcy, a drugi to uniknięcie odrzutów tkanki poprzez użycie agresywnych komponentów zapobiegających odrzutom.
Today, the use of stem cells has almost revolutionized medicine, creating a new discipline called regenerative medicine.
Dzisiaj użycie komórek macierzystych prawie zrewolucjonizowało medycynę, kreującą nową dziedzinę medyczną nazywaną medycyną regeneracyjną.
The goal is to find the proper stem cells which will be injected in specific area to become the specialized cells we want.
Celem jej jest wybranie odpowiednich komórek macierzystych, które mogą być wstrzyknięte w specyficzne miejsca, żeby stały się wyspecjalizowanymi komórkami, których potrzebujemy.
Regenerative medicine is the future of medicine.
Medycyna regeneracyjna jest przyszłością medycyny.
Every function, every organ will be the target of stem cell therapy.
Każda funkcja, każdy organ będzie celem komórek macierzystych.
It has already started with sport medicine, where athletes use their own stem cells to treat joint problems, especially cartilage dysfunction.
To już się stało w sportowej medycynie, gdzie atleci używają własnych komórek macierzystych w leczeniu stawów, a w szczególności przy uszkodzeniach stawu kolanowego.
Some professional athletes will be in the market several years more than usual, thanks to regular injection of stem cells in their joint.
Niektórzy profesjonalni atleci będą mogli zostać w sporcie zawodowym wiele dłużej dzięki regularnym wstrzykiwaniu komórek macierzystych w ich stawy.
Cardiac transplant will be reduced thanks to the use of stem cells in the heart.
Transplantacje serca zredukowane będą dzięki użyciu komórek macierzystych w sercu.
Israeli scientists have successfully treated some blindness with stem cells.
Izraelscy naukowcy osiągnęli sukces w leczeniu niektórych chorób ślepoty, stosując komórki macierzyste.
Alzheimer's disease, Parkinson's disease, and even autism are under stem cells trial today.
Choroba Alzheimera, Parkinsona, a nawet autyzm są dzisiaj przedmiotem badań naukowych.
Diabetes type two and very soon diabetes type one will be successfully treated with stem cells.
Cukrzyca typu drugiego i wkrótce cukrzyca typu pierwszego będzie sukcesywnie leczona, używając komórek macierzystych. Protezy kolan i stawów nie będą więcej używane.
Knee and other joint prosthesis will not be any more used. What about skin?
A co z tematem skóry?
Treating burns with stem cells transplant is a big success today.
Leczenie oparzeń przy użyciu transplantacji komórek macierzystych jest dzisiaj wielkim sukcesem.
So where Jeunesse is standing with the stem cell revolution?
Gdzie Jeunesse znajduje się w rewolucyjnej technologii komórek macierzystych?
We will see in our next episode how we are using the stem cells thanks to the work of Doctor Nathan Newman.
Zobaczymy to w naszym kolejnym odcinku. W jaki sposób używamy komórek macierzystych dzięki pracy doktora Nathana Newmana.
My name is William Amzallag, and I am Generation Young.
Nazywam się William Amzallag i jestem z pokolenia młodych.
See you in our next episode.
Do zobaczenia w następnym epizodzie.
Jeunesse. We are redefining youth.